Następnym punktem jest rondo Archimedy i przed nami fontanna Diany, tak się nazywa. Bardzo fajne są te małe palemki. Nie wiem, czy to jest jakaś specjalna odmiana, czy po prostu dopiero rosną. Ogólnie Ortigia bardzo mi się podoba. Jest bardzo dużo wyremontowanych właśnie tych kamieniczek. Praktycznie wszystkie są ozdobione w jakiś tam sposób. Tutaj nawet bank z tyłu prezentuje się bardzo ładnie. Chodzimy tymi małymi uliczkami, bardzo fajne są kawiarenki, gdzie można zjeść i wypić za grosze. Właśnie zjedliśmy taką pizzę dość, no, taką sporą, że naprawdę ja się najadłem. Za 2 euro to był kawałek. No i kawa jest około 90 do 1 euro za espresso. Ja chciałem wypić latte, ale czegoś takiego tutaj nie mają, stąd też zamówiłem kawę z mlekiem, a dokładnie było napisane mleko z kawą. No i zapytałem się jeszcze kobietki, czy to jest latte, czy to będzie coś w podobie latte, aczkolwiek powiedziała, że tak, a dostałem espresso po prostu z dodatkowym mlekiem, więc po prostu musiałem dolewać. No i zbliżamy się w stronę właśnie tej kontynentalnej części Syrakuzy. Jest tam też wiele punktów do zobaczenia, więc powoli się zbieramy. Już jesteśmy na części kontynentalnej. Za mną znajduje się kościół Świętego Tomasza. W środku jest komnata, czy powiedzmy miejsce, w którym jest upamiętnienie żołnierzy włoskich. Więc postaram się to pokazać, jeżeli jest możliwość wejścia. Tak się prezentuje. Uwielbiam to GoPro, ponieważ można naprawdę nagrywać w różnych perspektywach i można oddalać, w sensie zmieniać po prostu kadr. Więc z mojego GoPro jestem mega zadowolony. Dziwna sprawa, mówiłem na wcześniejszym filmiku, że zepsuł mi się wyświetlacz, ten przedni LCD. Aczkolwiek z tego co widzę, no już się nareperował, jest w takim dziwnym stanie. Raz tak jakby wypłynął ekran, ale z drugiej strony już w tej chwili wszystko działa, więc zastanawiam mnie, coś się w ogóle wydarzyło. Z tego co widzę, to nie ma możliwości w ogóle wejścia tam. Jak do wielu, do wielu miejsc właśnie we Włoszech. Zastanawiam się, z jakiego to jest powodu, czy po prostu zrobili tak, że tak ma być i koniec, kropka. Czy otwierają co jakiś sezon. Bo nie widzę, żeby tu jakikolwiek remont był.
No ale nic. Co zrobisz? Koło tego monumentu, czy kościoła, znajduje się taki zielony parczek z palmami. Za mną znajduje się amfiteatr rzymski. Wejście kosztuje 10 euro za osobę. Wiadomo, są jakieś zniżki, można wejść też za darmo, tak jak ja. Przyfarciło mi się trochę. Po raz kolejny. No dzisiaj w sumie można powiedzieć, że zaoszczędziłem około 14-15 euro na wszystkich wejściach, więc jestem zadowolony z tego wyjścia. W ogóle wejście jest dziwnie ogrodzone, nie można tam wejść, więc idę na okrężne, zobaczymy, czy się uda tam dalej wejść. Tu są takie szczątki i kawałki jeszcze tych skał, które były w amfiteatrze starym rzymskim. No i zaraz zobaczymy, czy można iść dalej. Ogólnie cały obiekt jest dość duży, jest nawet mapka, więc na pewno warto zapłacić te 10 euro i zobaczyć sobie. Choć tak jak słyszałem, nie wiem, czy mogę to porównać, ale z tego, co słyszałem od ludzi, to wiele właśnie tych rzymskich miast, <laughs> przepraszam, włoskich miast są bardzo podobne i jeżeli widziałeś w jakimś innym, czy tam widziałaś w innym mieście jakiś tam teatr, no to w tym mieście praktycznie będzie taki sam, ale no mi ciężko to oceniać, bo jeszcze nie miałem okazji tak dużo zobaczyć. Widziałem Wenecję, widziałem Triest, więc tam akurat nie miałem przyjemności zobaczenia żadnego amfiteatru, czy tak jak byłem w Katanii tego teatru rzymskiego. I teraz postaram się nagrać wam coś z góry, żeby to było więcej widać. Wszedłem na zakazaną strefę. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzucą za to. Po cichu, po cichu. A nikt tu w sumie nie sprawdza, więc mam nadzieję, że mnie nie dupną. W ogóle dziwna sprawa, bo są to nawet pokazane te tabliczki, które coś oznaczają, a jest zamknięta strefa. Nie wiem dlaczego. No ale nic. Tak tutaj trochę lepszy widok na ten amfiteatr. Dobra, wracam i idziemy troszeczkę dalej. Jest jeszcze parę rzeczy do zobaczenia, więc idziemy oglądać. Tutaj rośnie kaktus, na którym, jak możecie zauważyć, rosną owoce. Można je normalnie kupić nawet w Lidlu. Ostatnio płaciliśmy 90 centów za 4 sztuki. Myślę, że w Polsce byłoby bardzo ciężko trafić na takie ceny. W smaku ciężko to określić, jakie to jest w smaku. To jest takie niby słodkie, ale bardzo denerwujące są pestki, które są dość duże i twarde.
A my kontynuujemy dalej ten cały obiekt, tam gdzie był amfiteatr. Taką dróżką. Każą nam założyć maskę, nie wiem w sumie dlaczego, jesteśmy na otwartym terenie. No ale idziemy. Musi być jakiś powód. Wcześniej nie wymagali tego w ogóle przez całe jak przeszliśmy. A teraz pan się uparł, zmierzył nam temperaturę też. No i idziemy. Przed nami kamieniołomy, a znajduje się również tutaj grota i tak zwane ucho Dionizosa. No zaraz myślę, że dojdziemy do tego punktu. O, taki wielka skała, która unosi się, <laughs> wyrywa się z ziemi. Wygląda trochę tak, jakby parę rzeczy było pozamykanych. Nie wiem dlaczego w ogóle. Za mną ucho Dionizosa. Nie wiem dlaczego tak się nazywa, ale podejrzewam dlatego, że jest bardzo duże echo w środku. Właśnie wchodzimy do środka, żeby <laughs> zaprezentować wam, jak to wygląda. A i zaraz zobaczymy, czy jest naprawdę echo, czy nie. Jeszcze nigdy nie byłem w czyimś uchu, więc zobaczmy, jak to jest. No dobra, amazing.
La la la. Jak tak? Jezu, ja się boję.
Czy jest echo? Jest echo, dobra. W grocie mieszka wiele ptaków, więc bardzo fajny dźwięk roznosi się po całej grocie. Nie wiem, czy to słychać na filmiku, ale fajnie, bo nawet tupając słyszy się taki bardzo rozległy dźwięk. No ale już wychodzimy z groty i zmierzamy dalej. Szczerze mówiąc, fajna grota. Byłem w różnych, ale ta akurat zrobiła na mnie jakieś wrażenie, dlatego że jest bardzo rozchodzące się echo. No i nagrywanie w masce. Masakra po prostu. Nawet nie wiem, jak mnie słychać. Mam nadzieję, że będzie w porządku.
Jedna z ostatnich atrakcji tutaj jest to teatr grecki. Będę trochę sapał, bo <laughs> chodziłem się po schodach. W tej chwili idziemy w stronę właśnie tego teatru. Z oddali stąd można zobaczyć jeszcze z góry te właśnie ucho Dionizosa. No i inne małe grotki, które znajdują się tutaj. Można powiedzieć, że praktycznie całe miasto już zwiedziliśmy. Zostało nam parę punktów jeszcze na tej stronie kontynentalnej. I ze wszystkich tych miasteczek, które tutaj mógłbym porównać, to Syrakuza wygrywa. Jest to moje ulubione miasto aktualnie. Druga będzie taormina. Ragusa też mi się bardzo podoba. Aczkolwiek no ma trzecie miejsce. Nie liczę Etny, bo Etna była bardzo fajna, ale jeżeli chodzi tutaj o miasta czy coś, co mogę porównać, Etna była w ogóle czymś specjalnym. Nie wyobrażam sobie przyjechać na Sycylię i nie pójść na Etnę. Tutaj właśnie ten teatr grecki i do tego takie małe groty. O, i nawet woda leci z nich, fajnie. Zaraz postaram się to pokazać. Sobie spływa. Więc tak jak mówię, Syrakuza na pierwszym miejscu i w ogóle nie żałuję, że wziąłem 2 dni na to. Mamy jeszcze jutro dzień, aczkolwiek wiadomo, też trochę planów. Mamy zamiar trochę chillować na plaży. Z tego, co widziałem na zdjęciach, plaża w Syrakuzie, w sensie po tej drugiej stronie, jest naprawdę śliczna, więc na pewno szykujcie się, żeby tam pojechać. No i to miejsce, w którym jestem teraz, koniecznie do odwiedzenia, naprawdę. Jest tu bardzo dużo rzeczy do zobaczenia i koszt 10 euro za to wszystko naprawdę warto wydać. Na niektóre rzeczy naprawdę, rozumiem, tam ileś tam kościołów, ile oglądamy, to może nie, ale za to miejsce na pewno 10 euro to nie jest jakiś duży koszt. No i tutaj mamy taki wodospadzik. Mały, ale ładny. Jest tu parę takich gród. Dobra. Widzę, że jeszcze może tam dalej pójść. Ale zanim to, to chciałbym wam jeszcze pokazać jeszcze raz teatr grecki i tutaj wejście na wybrzeże.
Stoi w ogóle ogromny prom. Prom, nie wiem, czy to prom, czy to jest statek po prostu taki, nie wiem <laughs> nawet jak go nazwać, wielkogabarytowy, który widać z oddali. Mam nadzieję, że na kamerze również to widać. A tutaj teatr grecki. Widzę, że jeszcze na dół można zejść, więc postaram się go pokazać jeszcze z bliższej perspektywy. Tam w oddali taka wieża, jeszcze nie zobaczyłem, co to jest, na pewno idziemy w tamtą stronę. Ostatnie ujęcie na teatr grecki z trochę bliższej perspektywy. Postaram się jeszcze bliżej podejść, aczkolwiek z tego, co widzę, jest ogrodzone, więc wydaje mi się, że to będzie jeden z najbliższych. No ale nic, sprawdzimy. Może akurat się uda. Powiem szczerze, że bardziej mi się podoba ten teatr grecki niż rzymski. Jest w dużo lepszym stanie i ogólnie te skały wkoło. Widać, że to wszystko w fajnym, fajnym stanie jeszcze jest. Za mną znajdują się katakumby di San Giovanni, czy coś takiego. A ludzie piszą właśnie tutaj w opiniach, że jest to miejsce obowiązkowe do odwiedzenia, aczkolwiek już widzę któryś z kolei komentarz, że cały czas jest zamknięte, nieważne jaki byłby miesiąc. No i ja podejrzewam, że mi się też tak trafi, że będzie to zamknięte, ale widzę, że można wejść na posesję, więc chyba nie stracę. Nie można nagrywać, ale i tak nagram. Nie dam się. Jesteśmy w tej chwili w katakumbach. Mamy tour guide'a, który bardzo ciężko mówi po angielsku, ale coś tam zrozumiałem. Właśnie wyszliśmy z katakumb. Jest troszeczkę głośno, ale mam nadzieję, że mnie będziecie słyszeć. Powiem wam szczerze, bardzo warto wejść do tych katakumb. Niesamowite przeżycie, zobaczyć to wszystko, co działo się powiedzmy ileś wieków temu. Nasz tour guide mówił bardzo ciężko po angielsku, więc no nie rozumiałem wszystkiego, o co mu chodzi, więc postaram się przekazać tyle, co rozumiem. No i co jeszcze? No nie mogłem nagrywać. Troszeczkę porobiłem zdjęć po cichaczu, no bo inaczej nie wyszłoby, bo cały czas się patrzył, czy mamy kamery, czy mamy aparaty przy sobie. No i jak zobaczycie na zdjęciach, tam są wiele jest właśnie grobów, jeżeli tak mogę to nazwać, takich pojedynczych. Często były chowane rodziny, jeżeli to były takie długie, te katakumby, powiedzmy to wyryte Wyryte po prostu te dziury w ziemi. To były katakumby na przykład rodzinne. No i chowało się po kolei na przykład dużą rodzinę. Niektóre były specjalne, on to nazywał rotunda albo kubik, czyli w kształcie kwadratu. No i oni tam po prostu chowali tych takich najważniejszych, którzy byli majętni, czy mieli coś do zaoferowania. No i tam chowano całe rodziny. No i też zaciekawiłem się, bo niektóre właśnie z tych katakumb, czyli tych miejsc, gdzie się chowa, były używane wielokrotnie. Stąd też zabierano kości, wkładano je na górę. Zobaczycie na zdjęciach, tam na przykład na ścianie będą takie wyryte miejsca i tam właśnie wsadzano te stare kości i chowano nowe ciała. A przynajmniej ja to tak zrozumiałem, bo byłem zaciekawiony, bo on to powiedział, ale ja szczerze mówiąc nie rozumiałem, co on mówi w niektórych momentach. To jest właśnie jedna z ciekawych rzeczy, która właśnie tam, właśnie którą on przedstawiał, że właśnie te kości przenoszono na te górne poziomy. W tych takich małych miejscach chowano dzieci lub kości dzieci. Nie mówił, skąd te kości się biorą, więc może być tak, że po prostu ktoś umierał na przykład na ulicy, choć nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem, co on miał na myśli z chowaniem dzieci i kości dzieci, ale w tych małych miejscach właśnie były miejsca właśnie na te kości. Do tego jeszcze były takie miejsca dla biednych i najbiedniejszych ludzi, ale to było typowo taki wielki składowy grób, czy no nie wiem, powiedzmy, że było ileś tam grobów, ale wszystkie na sobie i tam było jedno miejsce, w którym te groby po prostu były jeden na sobie, jeden na drugim, przepraszam, i z tego co powiedział, że tam do końca tej drogi, bo te katakumby naprawdę były duże, tam było chyba 2 kilometry wzdłuż i odchodziło ileś tam pojedynczych takich ścieżek, no i jeden liczył około 1000 grobów, więc naprawdę mnóstwo tych ludzi było chowanych. Myślę, że naprawdę warto. Nie wiem, ile to kosztowało, bo znowu weszliśmy za darmo, ale chyba 10 euro. Tak mi się wydaje, że około 10 euro, więc naprawdę polecam. Macie tour guide'a, nie można tam wejść samemu. A w tej chwili znajdujemy się przy kościele, przy Bazylice Matki Bożej. Jest naprawdę ogromne. Pokażę to w tej perspektywie. Można powiedzieć, że zwiedziliśmy całe Syrakuzy. Można policzyć, że robiliśmy to przez 2 dni. Wczoraj wieczór i tak naprawdę polecam wyjść wieczorem, zobaczyć, jak wygląda miasto i te światła, które odbijają się powiedzmy od morza. Naprawdę fajny, fajny efekt. Do tego jest wyspa, z wyspy bardzo fajnie wygląda ten kontynentalna część.
W sumie no, Sycylia też jest wyspą, <laughs> więc ciężko powiedzieć kontynentalna, ale naprawdę Syrakuzy największe wrażenie na mnie zrobiła, więc najbardziej polecam to miasto ze wszystkich, które odwiedziliśmy. Polecam przeznaczyć tak naprawdę cały dzień od rana do wieczora. Jest w tej chwili około 18. My jeszcze jesteśmy w mieście, czyli powiedzmy na tej tak jakby kontynentalnej części. Musimy dopiero dojść na Ortygię. Chyba dobrze mówię, Ortygia. Więc liczcie cały dzień, full dzień na to, żeby zobaczyć te miasto, żeby zobaczyć niektóre muzea. Czy tak jak my dzisiaj byliśmy właśnie w tym teatrze greckim i tak dalej, więc mówię, cały dzień schodzi na to, żeby wyrobić się, żeby coś jeszcze zjeść. No nas jeszcze czeka wieczorna kolacja, musimy znaleźć coś dobrego, takiego typowo włoskiego. No i co, zbieramy się jutro do Katanii nad wodę, będziemy spać na plaży. Mam nadzieję, że znajdę jakieś takie bezpieczne miejsce, w którym nie będziemy się przejmować tym, że ktoś nas może, nie wiem, zaatakować, czy ktoś może nam przyjść, ukraść nam coś. Z denerwujących rzeczy na Sycylii to są na pewno muchy. Mnie strasznie denerwują. Jedna nawet mnie ugryzła do tego stopnia, że poczułem, jakby szpilka normalnie była wbita w nogę. Więc no, to jest jedyna rzecz, która mnie tutaj zniechęca. Włosi tutaj na Sycylii nie mówią po angielsku. Naprawdę jest turbo deficyt. Bardzo, ale to bardzo mało i w mało których miejscach mówią i to mówią jakieś tam parę słów i tyle. Widać różnicę między północą Włoch a południem. Jest tutaj, wydaje mi się, że oni są inni z tego, co byłem powiedzmy na północy. No jest tutaj biedniej, na pewno jest biedniej, na pewno widać tą różnicę. W Katanii było najwięcej zanieczyszczeń, było dużo, bardzo dużo śmieci. No i widać było taką no, typowo biedę. Nie wiem, może tylko ja mam takie odczucia, ale było bardzo dużo śmieci, ludzie byli tak ubrani bardzo, no bardzo średnio bym powiedział. No i auta obite, no i takie naprawdę no, słabszej klasy. W Syrakuzie nie widzę tego w ogóle. Jest tutaj porządek, jest ładnie, jest bardzo dużo wyremontowanych i chodników, i ulic, i tych wszystkich budynków, więc Syrakuza na pierwszym miejscu na pewno. No nic, dobra, w tej chwili się żegnam z wami. Nie wiem, czy coś jeszcze będę nagrywał, czy nie, ale na tą chwilę to tyle. Jak sobie coś przypomnę, będę chciał coś więcej nagrać, to na pewno usiądę i dogram coś jeszcze, albo po prostu wkleję to w tło. Do zobaczenia.